Dobra, tak w ogóle na wstępie chciałbym was zaprosić na grupkę na Facebooku Ziomeczki Xplaya. Wpadajcie, macie tam informacje o live'ach, o odcinkach, więc nic was nie ominie. No i oczywiście też na fanpage'a xPlayGames i ty. Więc oczywiście zapraszam was, macie wszystko w opisie. Lecimy z odcinkiem. Pozdro!
Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku lecimy, można powiedzieć, relacją ze startu nowej aktualizacji dwadzieścia kropka pięć, pokazania, jak wygląda aktualnie M jeden, jak wygląda aktualnie mapa na starcie i jak jest teraz po paru godzinach, czyli jak to ogólnie wygląda. Dobra, na sam początek chciałbym wam tutaj w ogóle pokazać M jeden C H jeden Gino, czyli można powiedzieć opuszczone miasto, na którym panowały tu potężne handle. Nie ma tu ani jednego shopa, ani jednego, dosłownie. A co za tym? No wszystko jest po prostu na mapie handlowej, na którą was właśnie zabieram, ale to właśnie zobaczycie na moim dropku, więc pondro. No i widzowie, stało się, aktualizacja dwadzieścia kropka pięć jest już na serwerze, dyspozytorka, co się dzieje, udaj się na rynek? A w sumie czemu by nie, idziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Nie jestem tutaj główną postacią, tylko jestem tutaj dropkiem, ale jestem sam ciekawy, jak tutaj to wygląda. Pierwsza, można powiedzieć, reakcja na, e, na tą mapkę. Jak to tu ogólnie wygląda? Dobra, tu mamy jakiegoś jednego kowala. To jest chyba zwykły kowal, tak jak pisali właśnie w tej zapowiedzi. Więc spoczko. Tu jest dyspozytorka handlowa, czyli... Aha, okej. Tu mamy kolejne miejsca chyba na shopy, więc można powiedzieć, że to powiększyli o to, co każdy myślał, bo każdy myślał, że to będzie strasznie małe, a jednak wydaje się, że jest to ogromna mapka do handlu, czy no bo z uwagi tego, że no niestety, ale tutaj no trzy królestwa będą pomieszczone na jednej mapce. Łocie panie, ile tu ludu już się zebrało, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda. O, już pierwsze szopy, widzowie. Co tutaj? Ale że halabarda plus dwa za jeden won? Nie no, jak topeczka, już pierwsze szopy tutaj, widzowie, mamy. Pierwsze szopy są tworzone, więc jak najbardziej.
No, powiem wam, że mapka nie jest mała. Mapka jest dosyć spora. A co jest w ogóle w tej dyspozytorce handlowej? Czy to jest po prostu... Aha, to jest powrót do wioski, czyli teleporter do, do domu. <laughs> Do zwykłego M jeden. A kowal? Kowal zwykły, normalny, taki fajny, superowy. Yy, czy tu jakiś lepszy kowal? A nie, tu mi pokazuje po prostu misję, którą mamy na dropku. Nieważne, widzowie. <laughs> Dobra, mamy po prostu dyspozytorkę, alchemika, dyspozytorka handlowa, dozorca, dyspozytorka kolejna handlowa, handlarka różności, skrzynka pocztowa, no i kolejna dyspozytorka handlowa. Więc powiem wam generalnie, widzowie, że mapka no jest spora. Nie jest tak, że to jest strasznie małe, bo właśnie dużo osób myślało, że mm, prawdopodobnie, że to jest tylko to, a nie to. Nie wiem, może to dorobili. Nie jestem w stanie tego wam powiedzieć, yy, czy to było przed tym i pokazane ogólnie. No ale no wydaje mi się, że <laughs> pomieścimy się tutaj, że nie jest to aż tak e, malutkie. No i też co mi się wydaje, że głównie rynek, czy ci topowi handlarze będą się tutaj e, mieścili, czyli na środku tego bazaru. No nic, widzowie, powiem wam, że ja jestem z tego jak najbardziej zadowolony, e, ponieważ, bo dlatego mapka nie jest za mała. Wiadomo, lagi jak lagi, zobaczymy, czy będą. Mm, jak patrzę się tutaj, no to mam dwadzieścia trzy, dwadzieścia F P S-ów w, w takim tłumie. To wiadomo, serwer jest dopiero odpalony, więc e, mogą być jeszcze większe lagi. Zobaczymy, jak to będzie po kilku godzinach, bo też nie chcę wam e, mówić, jak to teraz wygląda, czy nie ma jakichś lagów, e, bo wiadomo, widzowie, im więcej sklepów, im więcej tu będzie graczy, tym większe lagi po prostu będą na serwerze. Więc no nic, widzimy się oczywiście troszkę później. Dobra, widzowie, także mamy kolejny dzień, godzina można powiedzieć poranna, więc każdy powinien już wystawić shopa. Yy, M jeden dalej puste ze względu na to, jak już też mówiłem, niestety, ale tu już nie można wystawiać shopów, mogę nam to, mogę wam to nawet zaprezentować, że tutaj nie można wystawiać, yy, że tutaj nie można wystawiać shopów ze względu na to, że osobisty sklepik memów, nie możesz tego użyć, udaj się do dyspozytorki handlowej w wiosce, czyli oczywiście idziemy tutaj i pokazuję wam, jak wygląda teraz rynek, ile jest osób i jakie ogólnie jest zainteresowanie tą nową mapką.
Na sam początek chciałbym powiedzieć, że masakra, ile tu jest shopów, to głowa mała. E, jak już też pokazywałem, mapka, można powiedzieć, cała jest zajęta przez shopy, czyli nie ma miejsca, gdzie nie ma shopów dosłownie. Ale widzicie sami, jaki tutaj się rozpierdziel dzieje. Dam sobie tutaj tą y, mapkę, żebyście widzieli, można powiedzieć, wszystkie shopy, jak to wygląda. Specjalnie włączyłem e, nazwy mm, sklepów, ze względu na to, żeby pokazać wam, jaka to jest potęga. Jaka to jest potęga, jakim Polska, Metin dwa Polska, serwer Polska ma potęgę. cztery F P S-iki, więc no dosyć malutko. No ale widzicie, tych sklepów jest, yy, tych sklepów jest oczywiście strasznie dużo. Sam się w sumie zastanawiam, możemy już wyłączyć sobie nazwy. Yy, sam się zastanawiam, moi drodzy widzowie, bo mamy przykładowo tutaj dozorcę, mamy przykładowo alchemika, mamy przykładowo e, oczywiście kowala, mamy przykładowo skrzynkę pocztową, dyspozytorki handlowe, które są dookoła. I ciekawe, jak tutaj się rozwinie handel, bo tak jak zawsze mieliście zwykłą mapkę M jeden, gdzie generalnie wiedzieliście, gdzie osoby wystawiają typowo shopy, tak tutaj nie wiadomo, czy najlepiej będzie wystawiać na przykład na środku, czyli tutaj, czy będzie najlepiej wystawiać pod dozorcą, czy najlepiej będzie pod kowalem, czy pod alchemikiem. To sami zobaczymy, bo teraz jeszcze nie mamy takiego wglądu, jak to wygląda. Jakieś kubki tutaj się e, pod tym, można powiedzieć, respem e, się bio są największe. Oczywiście tutaj też, e, czy też oczywiście obok kowala, bo tam jak zawsze ulepy i tak dalej i tak dalej, bo trzeba też ulepszać i zawsze pod e, kowalem było najwięcej ulep. To sami też wiecie. No i nic, widzowie, tak wygląda aktualizacja. Moja opinia na temat tej aktualizacji to ocena, można powiedzieć, siedem osiem na dziesięć, ze względu na to, już wam mówię czemu. Ponieważ informacje, jakie niestety Polaków wkurzyły, to takie oczywiście, czyli prowizja pobierana siedem procent ze sklepu tego zwykłego, który wystawiamy na właśnie bazarku, a sklep premium trzy procent, czyli trzy procent prowizja ze sklepu, którego zakupimy w I S ie. Jednak podczas przerwy, która się teraz odbyła, Art napisał na Discordzie, że zmienią prowizję, czyli trzy procent będzie ze zwykłych sklepów, a jeden procent będzie ze sklepów premium, więc tutaj wprowadzam taką modyfikację.
Ale
Gameforge dało nam teraz sklep premium na trzy dni z okazji tego, że oczywiście nie zdążyli, czy też aktualizacja się przedłużyła. Niestety wprowadzając shopy offline, Gameforge tutaj zepsuł system żywiołów, który nie działa, w ogóle nie działa.
Więc możecie otrzymywać większe obrażenia, jak i też zadawać po prostu mniejsze, bo te żywioły po prostu nie działają. Więc to na pewno jest do poprawy, jak i też powiedziałem wam, jakie są prowizje. Dobra, zatem pokażę wam, jak wygląda ogólnie wystawianie sklepów. E, tutaj prawdopodobnie mamy też osobisty sklepik offline i mamy też zwykłe tombołki, więc możemy sobie kliknąć w tombołka, ale jeszcze musimy sobie oczywiście z kostium zdjąć i klikamy sobie w tombołka, wpisz nazwę sklepu, nie wiem, Janusz, y, Janusz, y, Janusz trzy dwa zero. Y, I wystawiamy przykładowo, nie wiem, potki za dziesięć K K. Dobra. I mamy wystawionego shopa, a my możemy sobie pójść, ponieważ, bo mamy po lewej stronie osobisty sklepik premium, pozostały czas jeden dzień i dwanaście godzin. I możecie sobie pójść, wystawić takiego shopa i shopik będzie po prostu sobie stał i stał, aż to zejdzie. Oczywiście taki sklepik offline tak samo zamykamy standardowo poprzez zamknij sklep. Sklepik nam ucieka. Oczywiście wpisujemy tutaj, czyli w zakładkę osobisty sklep premium, ten same hasło jak macie do dozorcy. Macie tutaj oczywiście tą czerwoną miksturkę, która niestety nie została sprzedana, więc żadnej prowizji nie będziemy mieli odciągniętych od tego przedmiotu, ale możemy sobie po prostu tą miksturkę wziąć ze sobą i mamy picobello do odebrania pieniążków. Nie mamy żadnych, ale takim sposobem wygląda po prostu ten sklep premium, a za, można powiedzieć, te jeden dzień i dwanaście godzin będziemy posługiwać się zwykłym sklepikiem. I co najważniejsze, dowiemy się, ile będzie kosztował sklep premium, ale to najwyraźniej za ten jeden dzień i dwanaście godzin, bo jeśli coś za darmo wprowadzili, to bez sensu jakby w item shopie już to widniało. No i nic, to by było na tyle w odcineczku. Oczywiście możecie podawać swoje opinie na temat tej aktualizacji, czy na plus, czy na minus. Ja jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. No i też oczywiście na sam koniec odcineczka zostawcie tę łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie w komentarzu swoją opinię na temat tych sklepów offline. Więc widzimy się w następnych produkcjach. Siemaneczko!